Zatrzymać się?
No nie, nie, nie.
Oddawaj serwer. Uja. A nie oddawaj serwer, Emku. Znaczy mnie na serwer. Ja wiem, że ciebie na serwer. Bo to był jeden śmieszny gif.
Gdyby nie licentia poetica, czekałby mnie poprawczak.
To były dwa śmieszne gify.
Dobrze, Mateusz, sekundę temu tego słuchałem.
Co to jest?
O, big boy.
Ej, dobra, dobrze, Olek.
Czy tylko bla bla.
Drugi wysłał Marek, ale jak Marek coś wysyła, to się liczy razy 16.
O, widziałem.
Oj. Oj, bardzo źle się obróciliśmy.
Oj, oj, oj.
Minęliśmy to XD. Nie skarż z armaty.
No to J Marek, ale ja jestem niewinny. Ty wysłałeś gifa też.
True. Emku był pierwszy, a potem się ciągle dobijał, więc...
Streamujesz?
No hejka, co tam się z tobą dzieje? Skąd to zwątpienie w tobie, gościu? Idziesz tutaj, klikasz w to i się dobrze bawisz. Nie chodzi ta gra, ewidentnie, w streamie. Syndrom Rainbow Six Siege'a ma. Ja muszę włączyć kapa na 60. Bo gra jest miła z OBS-em, wiesz?
Pobawisz się w streamera.
Pobawię się w streamera. Ale wiesz, jaka zajebista kamerka jest dzisiaj, gościu.
Nie wiem.
Żałuj.
Wejdę na streama i się dowiem.
Lepiej kamerka chyba.
Olek VTuber. Mój Boże.
VTuber?
Tak.
What the fuck is VTube?
Znaczy... To chodzi o to, że są ludzie, którzy jako awatary nie mają siebie, tylko mają postać.
O nie, proszę, zamknij mordę.
<laughs> Już wiesz, kto to VTuber?
Już wiem i żałuję. Mogłem w spokoju żyć bez tej wiedzy.
I ja zaczynam tam, Crux Hollow tam.
Czyli Crux Hollow.
Po lewo statek się wynurzył.
Przestań skręcać już. Przestań skręcać, przestań skręcać.
Po lewo statek się wynurzył, mniejszy, chcą się z nami bić.
Ale to jest... Nie, to nie jest statek, tylko to jest to gówno.
No widmo, ale mniejsze. Takie w naszej wielkości chyba.
Okej. No to rozpierdolimy go, tak?
Ta.
Ja idę łatać.
Nie mam armat w ekwipunku, poczekaj.
No i uciekają już XD. No, tak myślałem. Już sobie uciekli. Pepega.
Cipy.
Przed nami są...
Ty, przed nami są dwa statki.
O kurwa, ale gracze, wykorzystujemy to? Bijemy się z nimi?
Z graczami?
Ja się zastanawiam.
Nie dziękuję.
Generalnie to jak stracimy ten totem, to musimy zacząć quest od początku, tak tylko mówię.
To nie bijmy się z graczami.
No właśnie bym się chyba nie bił.
Cipy.
Co my mamy za flagę?
Nie, to jest upiór i gracz.
Fajną flagę mamy, widzowie, nie powiem.
Sam ustawiłem.
Śliczne jest. No.
Okej. Czyli wiemy, co mamy robić dalej? Myślicie?
Nie, ale kładę.
Dobra, próbujmy.
Co to za muzyka?
Nie wiem.
Groovy.
Groovy? Oj, fuj.
Nie. To ten statek obok nas jakiś.
Ta, ten jeden z tych widmowych.
Ten mały, nie, nie, ten mały.
Duże D dwukropek.
Olek?
Duże D dwukropek.
Paulek.
A. Ty, Maciek, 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 weź ustawienia, setting, my crew. Pablo. Vote to lock in brick. <laughs> Wiesz, co teraz robimy?
Nie.
Chwytaj za ten kubek. Most enjoyable shit I've ever done.
Poczol. To była woda, ale cię sprankowałem.
Czemu się woda leje? A Boże. Ale zostałem sprankowany. O kurwa, nazygał na mnie.
Kurwa. Co za chuj jebany.
Nie można szmatę
Masz?
Nie wiem, Maciek, jak
szpulu.
Nice.
szukałeś, ale spoko.
No to dosłownie opłynąłem tą wyspę dookoła pod wodą.
To słuchaj, miało być po zachodniej stronie, czyli po tamtej i dosłownie tam, jak podpłynęsz pod wodę, to tam było takie jebitne, błyszczące gówno.
Tak, tak. A, no proszę.
I to była ta skrzynka, no. Olek, kurwa, bo nic nie widzę, jak gdzie płynę.
O to chodzi.